No i ona do mnie, że ten, a ja do niej, że co, co? Hejka. O hej, Żanetka. Ty mnie w ogóle słuchasz, Sandra? A jak mam cię słuchać, jak się maluję? Nie rozdwoję się przecież. A co się stało? No to od początku. Wczoraj spotkałam Zuzkę z trzeciej C na targowisku. No i wiecie, wszystko ładnie, pięknie. Która to jest ta Zuza? No ta z trzeciej C, taka, taka, w dzwonach chodzi, taka bardzo dzwoniasta. A, no i? No i dzwony kupowała. No to faktycznie skandal. Nie, ale słuchaj dalej. Słuchaj, Żaneta, potem mi opowiesz. No to mówię, nie będę gorsza i też poszłam oglądać te dzwony, no i mi się takie jedne spodobały, takie jasne, brokatowe za 30 zł. To jak za darmo. A na którym straganie? No tu zaraz przy wejściu. A, to wiem. No i jak ona zobaczyła, że ja biorę te brokatowe, no to ona zaraz też. Przerażające. No żebyś wiedziała, Żaneta, no ale niestety eski były tylko jedne. No więc ja za nogawkę, ona za nogawkę i czekamy, która popełni jakiś fałszywy ruch. Ty nosisz eskę i ja noszę eskę. <clears throat> To, że nosisz eskę, nie znaczy, że ona na tobie dobrze wygląda. Agata! No co? No przez ciebie mi się wyjechało.
Poka.
No tu dobrze jest. No i podchodzi jej mama. Też chciała te spodnie? No właśnie nie, bo powiedziała, że wyglądają jak dla jakiejś lafiryndy i... A ty? Ja też ich nie wzięłam. No i prawidłowo, bo jak żeśmy szarpały te spodnie, to cały brokat zleciał.